Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Twórczyni Światów. Ta krótka seria nagrań o archetypach jest oparta na niezwykłej książce Podróż autora. Struktury mityczne dla scenarzystów i pisarzy autorstwa Christophera Voglera. Omówię każdy archetyp ze względu na jego funkcje psychologiczne, które odnoszą się do postaci literackiej jako osoby lub do tego, jakie emocje może taka postać wzbudzić w czytelniku. Wyjaśnię także wybrane funkcje dramaturgiczne, czyli to, jaką rolę może odegrać dany archetyp w historii oraz problemy i rodzaje tego archetypu. Kolejnym archetypem jest archetyp posłańca. Jest to wezwanie do zmiany. To jest energia, która zapowiada wyzwanie. W dawnych czasach, podczas oficjalnego rozpoczęcia wojny, to herald lub posłaniec cytował wszystkie powody konfliktu, motywując do walki. I przybycie heralda czy posłańca zazwyczaj było tą iskrą rozpalającą początek walki. Często zdarza się, że nasi bohaterowie jakoś sobie radzą. Nawet jeżeli są nieidealni, nawet jeżeli muszą mierzyć się z przeszłością, oni nakładają na siebie mechanizmy obronne, na przykład mechanizmy wyparcia. I nagle coś sprawia, że oni już więcej nie mogą udawać przed sobą. Coś się zmienia. Coś w historii sprawia, że bohater uświadamia sobie, że więcej tego nie zdzierży. I to zagrzewa go do podjęcia wyzwania, jakim będzie zmiana jego sytuacji. Z drugiej strony mamy bohaterów, którzy żyją sobie zupełnie spokojnie, z niczym się nie muszą mierzyć. Sielanka. I nagle coś się wydarza, co sprawia, że ten cały spokój jest odwrócony do góry nogami i oni muszą podjąć kroki, aby przywrócić porządek na nowo.
Archetyp posłańca ma dwie główne funkcje psychologiczne. Pierwszą jest to, że on ogłasza potrzebę zmiany w różny sposób. Drugą natomiast jest to, że archetyp posłańca symbolizuje takie sytuacje w prawdziwym życiu, kiedy coś lub ktoś naprowadza nas na nowy trop. Coś sprawia, że potrzeba zmiany zaczyna w nas rezonować. Może to być sen, może to być coś, co ktoś inny powiedział, może to być jakiś nowy pomysł, inspirujący film lub książka. Te funkcje oznaczają, że posłaniec nie zawsze musi być człowiekiem, ale zawsze pojawienie się sprawia, że bohater sobie coś uświadamia. To nie oznacza, że bohater od razu rzuci się w wir przygody, od razu stawi czoło wyzwaniu, ale posłaniec, archetyp posłańca uświadamia mu, że nadchodzi zmiana lub że coś musi się zmienić. Funkcje dramaturgiczne posłańca są następujące. Posłaniec motywuje bohatera do działania, zwłaszcza jeżeli mamy bohatera, który jest niechętny. Z drugiej strony posłaniec jest też wyzwaniem, jeżeli chodzi o bohaterów, którzy są zbyt pewni własnych sił, którzy siedzą sobie w takiej wspomnianej wcześniej sielance i niczego nie muszą się obawiać. Jest to też popchnięcie akcji do przodu, czyli sprawienie, że bohater musi wstać i zmierzyć się z tym, co na niego czeka. Archetyp posłańca uświadamia także bohaterowi, że nadchodzi przygoda, że nadchodzi zmiana. I bohater może być temu niechętny, ale przynajmniej jest już świadomy. Jeżeli chodzi o rodzaje posłańca, tak jak wspominałam wcześniej, posłaniec może być osobą, czyli na przykład przyjaciel, który mówi tak dłużej być nie może, coś się musi zmienić, teraz, zaraz, lub rzecz, na przykład drgania ziemi tuż przed trzęsieniem lub załamanie rynku, co sprawia, że możliwości kariery zupełnie się zmieniają. Może to być wieść o porwaniu lub uświadomienie sobie nagłego braku, na przykład zaginięcie ukochanej osoby, lub wiadomość o ucieczce antagonisty z więzienia, co oznacza, że bohater nie może już tkwić w swoim normalnym świecie i czy tego chce, czy nie, za niedługo będzie musiał stawić czoło wyzwaniu.
Archetyp posłańca może być pozytywny, negatywny lub neutralny. Pozytywny posłaniec to zazwyczaj przyjaciel bohatera lub rzecz lub osoba, które przynoszą dobre wieści. Natomiast posłaniec negatywny to taki, który pracuje dla antagonisty. Na przykład symbolem posłańca w tym wypadku może być wysłannik antagonisty, który wchodzi do domu naszego bohatera i zostawia mu jakąś niechcianą notatkę, wprowadzając poczucie zagrożenia. Posłańcem może też być uwodziciel lub mentor, którzy wskazują bohaterowi drogę w przód i albo zwiodą go na manowce, albo wzmocnią go, dając mu siłę i narzędzia do zmierzenia się z wyzwaniem. Posłaniec może być jedną postacią lub maską, jaką przyjmują inne postacie w twojej historii. Może to być mentor lub sprzymierzeniec lub trickster, którzy dają bohaterowi znać, że nadchodzi nowa przygoda. Bardzo serdecznie polecam Ci książkę Podróż autora. Struktury mityczne dla scenarzystów i pisarzy Christophera Voglera. Sprawdziłam księgarnie internetowe i ta książka wciąż jest dostępna. Doskonale wiem dlaczego. Tak jak archetypy i podróż bohatera, podróż autora i autorki jest ponadczasowa. A jeśli Ty też chcesz zostać twórczynią światów i jeśli szukasz towarzyszki w podróży pisarki, to zasubskrybuj ten podcast. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!